Witam Was ciepło, tutaj Extremum Game, kontynuujemy przygody z Fortnite. Zima się dawno skończyła, mogliby to usunąć, dać coś innego. Neo wykrzywione. Wcześniej było wykrzywione wierze, z tego co pamiętam, a teraz jest Neo wykrzywione. <laughs> Nie wiem dlaczego. Zobaczmy, bo ciekawi mnie to. Może coś zmienili w tym miejscu. Jest całkiem inaczej to zrobione. Ale ja już tu chyba byłem wcześniej w innej rozgrywce, jak graliśmy ten mecz drużynowy. Ale sprawdźmy, o co chodzi z tymi neonami. Widzimy Neo Burger i milion innych graczy, którzy mogą nas zabić. Przelecimy przez burger. Żadnych dźwięków. Myślałem, że będzie jakieś bzyt, takie bzz. Cóż, chciałem do budynku. Panie, będziemy walczyć o życie w tym miejscu, bo jest sporo graczy. Także trzeba się zaopatrzyć w amunicję i dobrej klasy broń. Na razie mamy broń klasy... Nie chcę się na to patrzeć. Okej, mamy potkę, co się nam przyda. Szybciej topi, koleżko. Dobra. No nic, broni dobrych nie mamy. Mamy fajną strzelbę, która nie fajnie strzela. To jest już lepsza strzelba w tej grze. Co prawda mamy ten granat głupi. Dobra. Coś mi się wydaje, że z tego karabinu będziemy korzystać. Ale może nikt tutaj nam w ogóle nie przyjdzie. Może zostawią nas w spokoju. Wyjrzymy się przez okno, jak wygląda ta miejscowa. Gdzie warto jeszcze pójść. To są takie zwyczajne budynki mieszkalne. No. To jest chyba telewizor. Był. Tutaj raczej w pomieszczeniach się używa shotguna. Tak, na szczęście jesteśmy w, pomiesz- w tym <laughs> pomieszczeniu, chciałem powiedzieć, jesteśmy w oku.
Także w tym budynku nie ma nic ciekawego. Są bronie oczywiście, ale te bronie są niskiej klasy. Tutaj tak nic z tego nie będzie. Tutaj co mamy? Garaż. Wpadliśmy do łazienki. Dobra, kolejne pom-, o, jest snajperka drugiej klasy, ale nie interesuje nas to. Idziemy na dół. Może jest piwnica w tym pomieszczeniu. Frytkownica, tutaj kuchnia widzę. Wyjście na zewnątrz. Jakiś hipermarket. Hipermarket, taki sklep. Chyba to była wyrzutnia rakiet, ale nie interesuje nas to. Po prostu idziemy stąd. Nic się nie dzieje z nami, wszystko jest ok. Neo wykrzywione. Wykrzywiony. Boże. Bo strzelają. Zabijają się. Muszę go na blisko wziąć. Gdzie on jest? Jedną miejscówę mamy już sprawdzoną, jeżeli chodzi o Neo wykrzywione. Dobra wróżka mnie załatwiła. Ojejku. Gramy dalej. Pan Ryba. Panie Rybo, czy też musisz tak długo czekać jak ja, żeby ta gra się załadowała? Potańczmy. Idziemy na Neo wykrzywione. Yy, nie wiem w ogóle, dlaczego tak to nazwali. Może to jakiś błąd, nie umiem tłumaczyć. Neo wykrzywiony powinien być. To jest ten Neo. Albo neony wykrzywione. O kurde, ale fajna w ogóle. Mm, jaki fajny posąg. Co on trzyma w ręku? Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, co trzyma w ręku. Wyglądało mi to jak na kulę jakąś, jakiś kask. Jesteśmy w innym budynku niż wcześniej. Ten budynek to jakieś biuro. Tych łazienek się nie da otwierać. Mamy karabin szturmowy, czy coś w tym rodzaju. Tutaj mamy drzwi na zamek. Wygląda mi to na hotel. Także to jest prawdopodobnie hotel. Znajdujemy się w hotelu.
Windę mamy, która nie działa. W windzie mamy szyb i można po prostu wejść do tej windy. Tutaj znajdźki są też takie sobie. Na razie mamy najniższej klasy broń. Gościu mnie trafił, ale to nic. Zdupczył mi. Nie wiem, czy on to zrobił specjalnie. Uff, w ogóle ciśnienie podniosło się. Jestem teraz przestraszony i się boję, że mnie zabiją. Nie chcę umierać. Ja tylko zwiedzam. Oglądam hotel sobie, a wy do mnie strzelacie. Muszę być uzbrojony. Ech, życie. Słyszę gościa, który chce mnie załatwić. On tu się czai na mnie po prostu. Gościu się na mnie czai i chce mnie wykończyć. Dobra, hotel mamy zwiedzony, jeżeli chodzi o y, Neo wykrzywione. Kurde, co za nazwa w ogóle, kto to tłumaczył, ludzie. Ma, hotele mają takie te balkoniki. Wejdźmy sobie do Pump Gym. Pump Gym. To jest sala treningowa, nie ma tu drzwi. Zróbmy sami. Dobra, jestem w środku. W sali treningowej mógł ktoś już być wcześniej, ale nie było nikogo, bo mamy amunicję do otwierania, więc, więc nikogo tu nie było. Mamy lepszy shotgun. Cegłówkę mamy także. Tu jest wejście. Tam mieliśmy wejście tylnie. No i nie mówcie, że to tylko tak wygląda. A do góry coś tam jest, czy nic nie ma? Tu też jest wejście. Do góry mamy. Nie wiem, czy tutaj winda powinna być. Mamy inny shotgun, który mnie nie interesuje, bo ja nie umiem strzelać z shotgunów. E, tu są biura ogólnie. Ciekawe, może rozliczają siebie. Tutaj mają kibelek w tych biurach, jak widzicie. Mogą się załatwić. Idziemy do góry, zobaczymy, co na wyższych piętrach się znajduje. Tak samo biura, nic ciekawego, bo biura raczej nie są ciekawe. Tu mamy biurko szefa.
A co jest wyżej? Ciekawe, ciekawe. No dobra, zobaczmy, co jest wyżej. Wyżej mamy kuchnię. Co? Może to jest taki pokój wypoczynkowy dla pracowników. Łóżko? No mamy łóżko też. Nie pytajcie mnie się, o co chodzi. Łóżko i kibel. Także może to jest łóżko szefa. I mamy gościa, który chce mnie zabić. Bo go słyszę. Tutaj jeszcze mamy wyżej coś. Weźmiemy potkę. Dobra, mamy troszkę życia więcej. Tu jest kolejna kuchnia. Książki. I łóżko, też znowu pokój jakiś. To jest takie jakby pomieszczenie socjalne. Że pracowników, którzy pracują w tej siłowni. Czy tam jest już sufit? Nie, tam nadal jest ku-. O kurczę, patrzcie, jak to zrobili. Nad każdym pomieszczeniem jest kibel. W ogóle gościa słyszę, on tam kręci czymś. Ja się zaczynam obawiać o moje życie, bo mogę szybko zginąć tutaj. On jest nade mną. Ten gościu jest nade mną po prostu. Pan królik mnie załatwił, na zawał zeszedłem. No byliśmy na samej górze, zwiedziliśmy hotel, zwiedziliśmy salę gimnastyczną. Także tyle w tym wszystkim. O dobra, myślę, że to w następnym odcinku sprawdzimy, co jeszcze się znajduje na neonowe, neo wykrzywione. Także trzymajcie się ciepło, cześć.